A jak ja lubię te nasze kamperowe bagienko. Jezu, jak ja nie lubię sprzątać, no. 3, 2, 1, jedziemy z tym tematem. Witajcie na kanale Northside Vlog. Słuchajcie, jedziemy z serią vlogów o przebudowie kampera. Kto oglądał, to wie, że w tamtym vlogu montowałem płytę na sufit. Powiem wam, co się działo w sumie w tym tygodniu. Niedziela, kontynuujemy pracę. Tutaj dołożyłem ten kawałek, o którym mówiłem we wcześniejszym vlogu. Tutaj też dołożyłem kawałek, bo tutaj będzie z tej strony szafka, więc tutaj, żeby nam ładnie zakrył sufit. Pewnie będę musiał tutaj coś dołożyć, jakieś maskowanie się zrobi. Styk już tamten skręciłem. Tu jeszcze chyba muszę tą śrubę dokręcić, bo odstaje lekko. No i co? Poszpachlujemy. I przeschnie trochę, przeszlifuję i jeszcze raz będę szpachlował, bo pewnie szpachla trochę wciągnie, więc zobaczymy. Szpachelka, szpachla i jedziemy ze szpachlowaniem. Jak będziecie chcieli zacząć szpachlować, to musicie rogi szpachelki podgiąć trochę na zewnątrz, żeby nie zostawiały nam takiego kancika na masie, więc warto sobie wziąć kawałek deski albo na podłodze pozaginać tak. O, jak tak spojrzymy, to te narożniki są lekko wgięte. O, właśnie tak. Już mamy lekko zgięte. Idealnie. I naciskamy środek. Tylko środeczek. Nie na boki. Tylko środek przyciskamy. Robiło się na remontach. Parę mieszkań mam za sobą. To jest ta do środka. O kurczę, mogłem kupić ta, która idzie na zewnątrz. Pewnie byłaby mocniejsza. Son! Dobra, niech to poschnie. Ja już sobie grzeję w środku w kropku. Słuchajcie, mamy poniedziałek, wieczór. Dzisiaj zabieram się za szlifowanie. Zaraz będę rozkładał folię, żeby się tutaj nic nie zakurzyło. No i szlifujemy to, co ostatnio poszpachlowałem, znaczy wczoraj. Papierek 180 chyba i 80, jak będą jakieś większe zadry. No i może pomaluję dzisiaj, zobaczymy.
No, ciekawe, czy trafimy z kolorem. To jest dopiero wyzwanie. Generalnie nie ma żadnej magii, to jest po prostu odcień białego. Tylko pytanie, czy to będzie akurat ten odcień, który szefowa zaakceptuje. Pierwsze pociągnięcie. Już widzę, że może być słabo. Oj, nie wiem, czy to szefowa zaakceptuje. Była decyzja na całe życie, więc mamy ten biały, idealny kolor w naszym kamperze. Ale ciekawy temat jest z podłogą. Powiem Wam, że zaskoczyło mnie trochę jakość materiałów, które mi wysłali. Ale to potem. Na razie jedziemy ze ścianami między szafkami. Dobra. I właśnie tak wsiadamy do kampera zimową porą. Okej. Piękna pogoda, słoneczko świeci, webasto pyka, konstrukcja zrobiona. Zaraz jedziemy za lufoksem i chciałoby się pstryknąć i żeby było już zrobione. No ale to tak nie działa. Dobra, słuchajcie, najpierw to zamontuję, a później Wam pokażę, jak to jest zrobione, bo jak będziemy to w taki sposób nagrywać, to będzie to serial. No dobra, mamy już alufox położony. Teraz będę przykręcał tą ściankę. Zobaczcie, tak ona wygląda od wewnątrz. Tutaj tak zrobiłem tą konstrukcję. Wszystko jeszcze skleiłem na klej, więc tak to wygląda z tyłu, a tak to wygląda z przodu. O. Oczywiście to wszystko jeszcze będziemy malować na idealny biały kolor. No dobra, montujemy. Jakoś cholera teraz to bardziej odstaje niż miało odstawać, cholera.
Daniel, co tu się dzieje? Dobra. Tutaj trzeba... Nie, to trzeba wszystko nacinać i powyklejać, bo to inaczej nie wejdzie. Idzie na dół. I to wszystko trzeba tutaj. No, jakiś przyjechał się pokręcić na parkingu. A jednak muszę dołożyć tutaj, nie? No i teraz to byłoby... O, i teraz to byłaby gitara. Dobra, nie ma co kombinować, trzeba dołożyć płytkę. Dokładamy tutaj kawałek i już. Jednak wnęka 6 cm ciężko wchodzi. Bardzo ciężko wchodzi 6 cm. Także tutaj dajemy jeszcze jedną płytę. Ale ciasno, ja pitole. O, pan! No dobra, słuchajcie, ja tutaj musiałem dołożyć taką jeszcze jedną listewkę, ponieważ za bardzo odchodziła ta wnęka, a tu mam 6 cm. Więc jak będziecie robić kampera, to pamiętajcie o tym, żeby ta wnęka musi być troszeczkę mniejsza. Ja mam na 94 i z wysokości była ok. 94 na 52, ok, tu było ok, ale tutaj chyba żeby ją zrobić cieńszą, nie? Bo ja zrobiłem w sumie na 6, 7 prawie i pół centymetra. Więc o tym trzeba pamiętać, żeby zrobić po prostu mniejszą z tej strony. Krótszą. Na 90 może. Na 90 i wtedy tak nie będzie odpychała. Ale ładnie wygląda. Podoba mi się. No dobra. To co, zajmujemy się może szafką, co? Bo nie wiem, czy zdążę z tą płytą, więc tam jest szafka, podkłady do podłogi. Jeszcze zamówiłem takie dodatkowe radiatory do ogrzewania, więc jestem ciekawy waszego zdania, co myślicie o tym. Ała! Dobra, jak wygląda nasza szafka, słuchajcie. Zobaczcie. 26 cm w środku na 28. Z zewnątrz wymiar takiej szafki to 28 i prawie pół. 28 na 28.
Tak, sam ten skos tutaj już będę wycinał później. Tutaj mamy górną część do przykręcenia, to jest 6 cm. Przykręciłem tutaj taki kawałki płyt, żeby ustawić sobie drzwiczki i zaraz będę wkręcał tutaj zawiasy. Oczywiście jeszcze przed zawiasami wejdzie nam coś takiego tutaj. O, tutaj tak przykleję taką płytę. Taki kawałek o tutaj do zawiasów, żeby to wzmocnić, żeby się też drzwiczki tutaj się nie wyginały. Tutaj już widać, że się lekko podgięły, więc to na pewno wzmocni. Schować. No. Ała, znowu drzazga, cholera. Aż. Oj. Czy oby na pewno to jest dobra długość? A ty cholero jasna. Oj, z lewej to będzie długo. Oj, z lewej to będzie długi czas przykręcania. Chwila prawdy. Elegancko. Dobra, szablon mamy. Coś takiego będzie tutaj. Szafka będzie gdzieś w tym miejscu. Więc tu przykręcimy i na dole będzie mnóstwo miejsca. Mogłem w sumie tą płytę zrobić krótszą. No ale dobra. Wycinamy i zaraz lądujemy tam. No, jest cholernie szeroka. <laughs> O pan. Jeszcze musi iść w prawo.
O, są. No dobra, szafka miała być 135, sypialnia i nad oknem 138. Jakoś mi to się nie zgrywa. Zaraz przyjdzie szefowa. Będziemy tutaj podejmować decyzję. I przyniesie brodzik. Zobaczymy, jaka będzie duża szafa i czy szefowa się zgodzi na tak małą szafę.
Baby, this is the sunset. Baby, this is the sunset. Our hands are tied together, tightly wrapped around each other. Baby, this is the sunset. And we don't care much about tomorrow.
Plany i dupa. Dobra, słuchajcie, plany planami i jak widzicie, no co, trzeba to zmniejszyć, tą szafkę. Trudno, nic nie zrobię. Muszę ją zmniejszyć, szafa musi być. Tam po prostu pomyliłem się z tymi wymiarami. Mam nadzieję, że to już ostatnie fuck-upy, bo zaraz mi zostało roboty. Dobra, słuchajcie, teraz jeszcze, żeby nie być gołosłownym, muszę wam pokazać to, co zamówiłem. A propos podłogi, ogrzewania podłogowego. Więc tak, ogrzewanie podłogowe. Już wam mówię. Myślę, słuchajcie, o takich heaterach, żeby wrzucić pod siedzenie dla kierowcy i pasażera, podłączyć to i żeby tam sobie grzało z przodu, bo wiadomo, szoferka, więc tam ucieka najwięcej ciepła. Więc taki jest plan, żeby to założyć z przodu jeszcze dodatkowo. Te podkłady, które zamówiłem do ogrzewania podłogowego, o których mówiłem w zeszłym vlogu, zobaczcie, to robią chyba z pozłotka. To jest tak cienkie, że naprawdę myślałem, że coś bardziej jest konkretnego, ale bardzo słaby materiał. Ale nic. Gdzie jest ta rurka? Bo tutaj miałem rurki kawałek włożonej. O, właśnie tutaj jest. Pokażę wam, jak to będzie wyglądało dokładnie. Tak będzie wyglądała rurka włożona właśnie w tą blachę. I tak sobie pomyślałem, żeby tą blachę, tylko żeby wyfrezować tutaj takie otwory na rurkę i na tą blachę i po prostu włożyć to z góry, żeby nie chować tego pod płytę. Więc słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym, bo już nie chcę więcej robić jakichś fuck-upów, więc dajcie znać, co myślicie i żeby to ogrzewanie w końcu zadziałało, bo naprawdę jest ciężko, jest ciężko.
Myślę, że blacha jakby była bezpośrednio pod wykładziną, to będzie oddawała dużo, dużo szybciej ciepło niż schowana pod sklejkę. Dobra. Słuchajcie, to chyba byłoby na tyle dzisiaj. Plany były ambitne, jeszcze z drugiej strony miałem założyć, no ale trudno, no nie dam rady tego zrobić, a nie chcę się szarpać. Dzisiaj jest sobota, vlog wlatuje jutro. Słuchajcie, dziękuję Wam wszystkim za komentarze, dziękuję Wam wszystkim za łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji, a kto ogląda i nie subskrybuje, niech da łapkę w górę. Na razie trzymajcie się i do następnego vlogu. Hej!